Z radością informujemy, że PZU, lider rynku ubezpieczeniowego w Polsce, został sponsorem tytularnym drużyny klubu hokejowego Podhale Nowy Targ. To bardzo istotne wydarzenie. Myślę, że wielkie brawa, wielkie brawa. To bardzo istotne wydarzenie w historii Szarotek daje wspaniałe możliwości rozwoju hokeja w Nowym Targu. W ramach nawiązanego partnerstwa najbardziej utytułowany klub hokejowy w Polsce będzie występował pod nazwą PZU Podhale Nowy Targ.
Dla mnie słowo hokej, dla mojego pokolenia zawsze mi się kojarzyło właśnie z Podhalem Nowy Targ, bo Podhale Nowy Targ to nie tylko 19-krotny mistrz Polski, to klub legenda, legenda polskiego hokeja, klub ceniony nie tylko w Polsce, jak Państwo wiecie, ale też za granicami naszego kraju, bo to tutaj w tym miejscu wykuwały się i wykuwają największe legendy polskiego hokeja, takie jak Walenty Ziętara, 179 meczy z orzełkiem na piersi, 72 bramki dla biało-czerwonych. Stefan Chowaniec, niewiele mniej, 172 mecze z orzełkiem, 50 bramek. Andrzej Chowaniec, Leszek Kokoszka, Mieczysław Jaskierski, czy obecny tutaj prezes Zdzisław Zaręba. Chciałam Państwu powiedzieć, bo Państwo to wiecie, mieszkańcy, ale dużo dzisiaj z Państwa też jest przejazdem na długim weekendzie. Chciałam Państwu powiedzieć, że to nie jest przypadek też, że właśnie tu, w tym miejscu, w tej trudnej, twardej dyscyplinie Podhale zawsze było dominantem ligi hokejowej, bo ludzie tworzą klub, ludzie twardzi, ludzie z zasadami, ludzie z charakterem, ludzie nieustępliwi. I tacy tutaj ludzie są właśnie na Podhalu i w tym klubie. I chcę Państwu powiedzieć, że klub Podhale Nowy Targ zasługuje na ogromny szacunek. I dzisiaj jestem bardzo szczęśliwa, że przystępuje do naszej wielkiej, dobrej drużyny PZU, że razem z nami będzie grał w dobrej drużynie, że popularne Szarotki dołączają do tej drużyny PZU. I chciałam, tak sobie zastanawiałam się, czego życzyć. Chciałam Państwu życzyć w nadchodzącym sezonie.
20-krotnego mistrza Polski.
Dokładnie. Chciałam przede wszystkim Państwu życzyć w nadchodzącym sezonie wielkich sportowych emocji, ale dla klubu przede wszystkim wielkiego powrotu na tron Polskiego hokeja.
Mistrza Polski.
Dzisiaj wielki dzień dla Nowego Targu, dla Podhala, dla hokeja. Powiem dlaczego. Kilka tygodni temu, kiedy dotarła do nas, czyli do mnie i do władz hokeja nowotarskiego informacja, że poprzedni sponsor tytularny niestety musi się wycofać, gdyż przejmuje sponsorowanie całej ligi hokejowej. I bardzo dobrze, ta liga czekała na to bardzo długo. To wiedzieliśmy, że dla hokeja w Nowym Targu mogą przyjść trudne, abym powiedział nawet bardzo trudne czasy. I dlatego wielkie podziękowania, że pani Sylwia, pani prezes, tak szybko odpowiedziała na nasze prośby i mogę powiedzieć, uratowała nowotarski hokej. To jest rzecz, która wielkie brawa, poproszę jeszcze raz dla pani prezes. Te kilka dramatycznych dni, które przeżyliśmy z władzami klubu, to było, dzieliliśmy się oczywiście naszymi niepokojami z panem burmistrzem, mogę powiedzieć, pozwoliło na to, że i ostatnie tygodnie, i następne miesiące pokażą, że te nasze marzenia i te krzyki, które słyszymy powrotu na tron, staną się realne i nie tylko na ten sezon, ale to jest taka firma, mówię o sponsorze tytularnym obecnym, który pozwoli na wiele lat zaplanować naprawdę świetlaną przyszłość przed nowotarskim hokejem, aby te tytuły następne przychodziły już, można powiedzieć, z automatu. Dlatego jeszcze raz wielkie podziękowania. Chcę jeszcze raz się podkreślić, jest to wielki, wielki dzień dla hokeja nowotarskiego i dla nas, dla Podhala, gdyż hokej nowotarski i ten klub to jest duma nas wszystkich. Życzę nowemu zarządowi hokeja nowotarskiego, aby spełnił nasze oczekiwania i z taką perspektywą finansową, licząc na pomoc nas wszystkich, bo obiecajmy wszystkim, że będziemy pomagać nowotarskiemu hokejowi i MMKS-owi i klub i Szarotkom, bo jest to dla nas wielka duma. I jeszcze raz wielkie podziękowania i prośba dla nas wszystkich o wspieranie nowotarskiego hokeja, bo to jest nasza duma i ambicja.
Podhale Nowy Targ jest marką znaną, rozpoznawalną, która ma kibiców nie tylko tutaj, ale wszyscy, którzy cenią charakter, mocny charakter i zasady, które tutaj na Podhalu rządzą, które sprawiły, że 19 razy w takim małym mieście klub zdobył tytuł mistrzowski, wychował tylu reprezentantów Polski przez 90 lat. No, zasługuje na to i bardzo się cieszę z tego, że PZU, taka marka, taka jakość, którą cenimy, którą znamy od wielu, wielu lat, dołącza do nas i my, myślę, jako Podhale Nowy Targ będziemy chcieli Spłacić też jakby ten kredyt zaufania, tą właśnie wiarę w to, że Podhale jest warte tego, żeby właśnie PZU wspierało hokej w Nowym Targu, wspierało Podhale, no i razem z PZU, żebyśmy doczekali tego upragnionego już 20. i kolejnych tytułów Mistrza Polski. Bardzo dziękuję pani prezes, panu ministrowi, bo bez pana Andrzeja Guta-Mostowego też nie stalibyśmy dzisiaj tutaj na tej scenie. Także bardzo dziękuję, no i liczymy na trwałą i wieloletnią współpracę, gratulując władzom klubu, na ręce pani prezes coś właśnie smacznego, żeby nie tylko właśnie przez żołądek do serca, nasze tutaj regionalne sery i pamiątka z Nowego Targu dla pani prezes Sylwii, która no myślę, że tutaj nie uczyła się długo, to po prostu jest prawdziwy kibic hokeja i to wszystko, te informacje ma w sercu i w pamięci swojej. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Zaczynamy nowy rozdział, wchodzimy w nowy rozdział. Dzięki wsparciu okazanemu, dzięki szybkiej reakcji pana Guta Mostowego, pani Sylwii, udało się nam pozyskać nowego sponsora tytularnego. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że właśnie taka grupa, taka firma będzie naszym sponsorem i mam nadzieję, że ten nasz hokej będzie bezpieczny, ale przyniesie Państwu, jak i nam, jak najwięcej hokejowych, sportowych emocji. Mam nadzieję, że wszystkie złożone życzenia także się dla nas wszystkich spełnią i już niedługo, w najbliższym czasie będziemy mogli świętować upragniony, kolejny zdobyty tytuł. A Was wszystkich, jako kibiców, zapraszam na wszystkie mecze. Mam nadzieję, że wszyscy razem będziemy dopingować naszą drużynę. No cóż więcej mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo i rozpoczynamy nowy etap współpracy.